Kurwa.
Ej! Inna ekipa ich bije. Ej, kurwa, was bije.
Marking location.
Są dwa teamy.
Kurwa mać do. A.
A gdzie?
Kupują się na sklepie.
Dostał ogniem. Po prawej, po prawej.
Kurwa, zajebał mnie. Położył się, kurwa.
Kurwa, wiem, widziałem, śmieć leżał.
No, dzięki.
No, chodźcie się zbierać.
Idę po broń.
Tak. <clears throat>
Kurwa, już dostałem banie, tylko wylądowałem.
A skąd?
Nie wiem.
O kurwa, biją.
Jest snajper.
Ale skąd? Bez C puszczam.
Calling in UAV.
No i co, gdzie są? Z daleka. Ale tu idzie ekipa do nas. Ej, idź.
Ty, możemy zrzut kupić. A dobra, trzymamy ten.
Snajper bije tam. Uwaga, bo snajper jest tam, gdzie zaznaczyłem na niebieskim. Nie mam.
Nie mam, kurwa.
Nie mam.
Trzy wabiki rzucę.
Dobra. Jest linka. Wiem, wiem, wiem.
To jest zdjęcia.
Dobra, tego chyba nie ma tam na dachu. Był na niebieskim tam, gdzie zaznaczyłem, ale już go nie widzę. Tu był. <clears throat> Może idę.
Chodź, musimy razem się trzymać.
Dobra. Tam są?
Tam uciekł. No, uciekł tam. Lecą, lecą, ta drużyna. Znaczy, ta drużyna uciekła.
No idę ich zobaczyć.
No, gdzieś tutaj od straży się biją.
Na straży są.
Jest tam gościu.
No widzę, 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 widzę. Jest na straży na najwyższym.
Jest.
Kurde, znów nie mój frak. Tam. Położony. Ja też. Dobra, dobiłem sobie go. No biega, biega. Tak, jeden jest na wieży jeszcze, chyba się podniósł. Tam dwóch na dole. I auto mamy obok. No, widzę, widzę.
Leci.
To tam już jest chyba ich ze trzech.
In the area. Enemy UAV overhead.
No, no, no.
Gdzieś tam są na tym chyba. Na straży jeszcze pokazuję.
Weź tam leją. O, na dachu znowu zeskoczył.
Jest tam, zaskoczył.
Tak, tak, zeskoczył. Się biją tam. Tu jest, o kurwa.
Ej, mamy gościa tu gdzieś.
The area. Watch the skies.
Leci.
Lotnik.
Hostile UAV in the area.
Po kewach.
Położony. Zabity. Ale to był on? Tak, dobra, to był on.
Tam są cały czas, kurwa.
Idę po to zlecenie.
Kurwa, zaskoczyłem niechcący, no dobra.
Ja wezmę zlecenie ze skrzydła.
Your objective's simple. Eliminate all bounty targets. Enemy precision airstrike. Find cover.
Na nalot musi spierdalać.
Po drabince.
Jest tu linka gdzieś jeszcze?
Snajpi ktoś, a nie wiem skąd. Czy to wy?
Enemy UAV is online.
Ja idę z powrotem na dach.
Jest linka, dobra, kurwa, git. Tu jest.
Dobra, idę do...
Idą, idą. Trzech. Dwóch jest na straży, jeden z lewej, na tym niebieskim. Biegają na straż znowu. O kurwa, dostałem symbol.
Zeskocz, zeskocz. A no.
Podnieście mnie.
Te.
<clears throat> Kurwa, z czego on mi zajebał? Na raz.
Kaderki na pewno.
Chyba ja. Idzie nasze zlecenie chyba.
Ta w pociągu, tam przy pociągu jest.
No już patrzę.
Ale dymny mają, nie było widać.
Za przystankiem jest.
Przy Tojtoju tu. No, czy tam przy...
Biegnie drugi.
Piłem mu kewa. Kurwa, nie mam magazyn. Macie ammo?
Nie wiem dużo.
Squad mates are in the safe zone.
Leży jeden.
Dobity. Jeszcze jeden jest. Jest za przystankiem nadal. Wybieg. Prawo.
Szymon, masz snajperki, chcesz?
Dostał po blachach.
Okej.
Nice. Pięknie.
Primary objective complete. All targets eliminated.
No ładnie, ładnie.
Że polecę ich pozbierać i coś tam.
Pozbierajcie sobie, bo no tu są skrzynki, się porespiły. Może nam pozbierać.
Ej, ja polecę tamto pozbierać, kurwa.
Dobra. Ej, tu są. Okej. Tam się leją. Tam jest gościu.
Tu, tu.
Po blachach. Po blachach znowu. Kurwa, ale dostał.
Następny po blachach.
Ej, tu jest gościu, w tym budynku.
Gdzie on jest?
Wszedł do środka. Tak, był sam.
Zeskoczyli tamci. Tamci zaskoczyli w prawo. A gdzie on jest?
W tym budynku.
Biegają.
Ale kilku?
Nie wiem, słyszałem kroki, ale czy jeden, czy dwóch?
Kurwa, mina.
O kurwa.
O, jest gościu.
W kiblu jest, w kiblu, w kiblu!
Kiblu.
Zajebany.
Chuj.
Jebane kible te pierdolone.
No jest zrzut miał jebany.
To weź go, masz.
Wziąłem.
Zobacz, Szymona trzeba kupić.
To dawajcie na górę znowu i na trainie kupimy. Kupili się u nas na trainie. Ej, są na trainie, na górze. Uwaga, z przodu. Tu był za murkiem. Kurwa. Nie przejdziemy teraz. Gdzie on jest? O kurwa mać.
Ale ładnie.
Nieźle. No, tu może być jeszcze więcej. Są znowu się kupili na sklepie.
Safe zone relocate.
Są naprzeciwko. Cała czwórka, chowajcie się, kurwa.
Tom.
Cała czwórka, cofaj, cofaj. Położony. Drugi położony, dwóch leży, kurwa, chodźcie. Dwóch położyłem.
Dwóch tam jeszcze jest.
Mamy ich. Wszyscy?
Gdzie
Chyba tak, tylko się
Jeszcze jeden.
idę?
po Marcina się musicie cofnąć.
Czekaj, cicho. Nie biega mi tu?
Safe zone. You're losing ground. Move.
Okej.
Be advised, squad is tracking your location.
Ja kupiłem raz. Kurwa, ale mi te dwa heady z kara siadły na nich, ja jebie.
Ej, tu jeszcze ktoś strzela, czy o co chodzi?
Na końcu, tak, na końcu jeszcze jest jeden.
Kurwa.
Jak jest, no?
Więc rozprawimy, kurwa. Gdzie on jest? Nie widzę, nie widzę, nie widzę go.
Kurwa. Nie trafiliśmy, uciekł.
On na górce nie czekał na nas.
Gdzie jest ten typ?
Uciekł, uciekł, zeskoczył.
Dobra, helkę mamy przed nami.
Czy jakieś blachy wam trafiły, to zaznaczcie.
Masz.
Nie. Dzięki.
Ej, to gdzie, uważajcie na tego gościa, może kampić na nas.
No, no.
Dobra, musimy i tak zejść.
No.
Nic nie mam.
Dobra, musimy iść na górę, nie? Do te góry iść.
Dobra, to jak? Góra?
Góra, no.
Ja bym jeszcze uważał na tego typa. Go tu kurwa nie ma gdzieś. Że nam zaraz pleców nie zrobił.
Tu sklep jest u góry, nie? To
Gdzie wy jesteście?
ja jestem koło sklepu, idę na sklep, zobaczyć.
Poproszę. Jak gdzieś... Aha, ty jesteś za mną, dobra.
Szymon, chcesz zrzut? Mam zrzut.
W sensie kupić, czy...
Nie, ja mam.
Marcin, kup amunicję. Ładujemy sobie
No to...
Rzucam zrzut.
pełno.
Weź sobie zrzut.
Dobra.
I kupcie ammo, kurwa, wszystko bierzcie. Ja wezmę BSC może. Ja wezmę BSC, o. Gitara. Jedzie auto na nas, na sklep jedzie. Auto, auto, auto. Wyskoczył. Plecy.
Skoczyli.
I plecy dostaje. Idą na sklep. O, w chuj osób, w chuj ludzi to jest.
Kurwa. Z każdej strony, ty.
Kurwa, dostałem już.
Tak.
Prawie mnie dobili. Zabiliście ich?
Ja pierdolę.
Kurwa! Nie, zajebał mnie. Kupiłem cię, Sławek, jeszcze.
Dobra, wiem, wiem.
Jezu, ile się ludzi zrobiło nagle. Podnoście. Sławek, możesz... O nie, nie możesz.
Kurwa.
To zgorbią.
Wchodzę do budynku jak coś.
Próbuję doczołgać, ale kurwa.
Aj, kurwa.
Podnieś Szymona. Podnieś Szymona, Sławek. I szybko mnie podnieście, może damy radę.
No.
Nie.
Macie kasę. Ej, podnieś szybko, kurwa.
Get ready to redeploy.
Ktoś mnie podniesie. Sławek?
Kurwa, ja nie mogę, bo mam...
Nie, czy zdążę.
No dobra. Snajpią, ej, jeszcze.
Zdążymy. Kurwa, chuj.
Kurwa, nie zdążyłem.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
A Jezu. No, ze szpitala, no.
Idę do ciebie.
Tak, Marcina podniesiecie, no.
Jestem.
Marcin, tu masz broń.
Ja.
Nie ma tu sklepu jakiegoś jeszcze?
Nie, ja zjebałem, bo myślałem, że mam więcej HP, mnie gaz zabił.
Kurwa, blachy by się jakie przydały, nie?
Moja wina.
Dobra, musimy dołem się gdzieś. Marcin, masz karabin tutaj, jak chcesz. Dobra, idziemy wszyscy razem, nie? Ja mam chyba jakąś. Marcin, tutaj gdzie idziemy? Chodź, musimy tam na ten szpital wejść, nie?
Snajpi cały czas na szpitalu, gościu. Kurwa. Mi ktoś biega tutaj, kitram się. U mnie jest gdzieś, kurwa.
Safe zone located.
Dobra. Jak to?
Bo jak się przemieszczamy.
Squad's in the safe zone. Gas is moving.
Na dach musimy wejść, wiecie?
Na dach to oni będą lecieć, kurwa, zaraz do nas.
Bo ja właśnie mówię, wyszłem już.
Biegną.
Już idą, już idą.
Pamiętajcie, macie termity, wszystko, rzucajcie jeszcze na nich.
Kurwa, jeszcze 17. Gdzie tyle ludzi w takiej strefie?
No wiesz, na piętrze w szpitalu są.
O, u góry są. Jeszcze na szpitalu są, no trzeba uważać.
No. I u was też są. Macie maski?
Nie.
Sławek tylko ma.
Nie mam, już mam. Z żytem już mam, wiesz?
A, okej. Niestety. Strefa idzie do nich.
No.
Ale u was też są chyba, nie?
Dołem pójdziemy, nie?
U was są?
O.
Na namiotach. Są, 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 są. Pięknie, kurwa. Zbierajcie po nich.
Podnieście szybko, podnieście szybko.
Zbierajcie po nich maski.
No i chuj, uciekł.
Kurwa. Oj, wyjebaj no. To było sens.
Jeszcze jeden się skitrał?
U góry, z dachu.
Aj, kurde. A.
A, okej.
No, dobra.
Dobra, też.
O, dobra, kończymy. Dzięki, heja.
Na razie.
<laughs> Aha, dzięki wielkie.
No.
Na razie, panowie.
W kontakcie.
Zabawcie się. No.
No.
Na razie. Dobra, na razie, panowie.
No, cześć.
No, cześć, cześć.